Źród... No nie, nie da, moim zdaniem nie da się z jednego ani sfinansować ze źródeł komercyjnych, ani wyłącznie ze źródeł miejskich. Muszą to być mieszane. Finansowanie powinno być moim zdaniem mieszane, bo tylko takie jest realne, żeby znaczące zmiany nastąpiły.
Pan Sośnierz?
No w tym punkcie no, nic odkrywczego nie powiem. No, tak jak przedmówca zauważył, na pewno należy podejść do tego również w ten sposób, żeby, żeby inicjatywa prywatna miała tu, miała, miała tu miejsce, żeby nie, nie, nie finansowało tego w całości miasto, żeby jak najmniej obciążać kieszenie podatników. I dlatego też myślę, że ten projekt, który jest również pod tym względem nie najlepiej się do tego nadaje.
Szczerbowski?
Szanowni Państwo, no musimy się zastanowić, jakie mamy w tym zakresie instrumenty i co ma być tam finansowane. Jeżeli mówimy o, o finansowaniu tej części inwestycji, która dotyczy tej szeroko rozumianej publicznej strony, no to trzeba sięgnąć do budżetu miasta. Inżynieria finansowa powinna składać się zarówno z budżetu miasta, a chcę powiedzieć, że mamy nadwyżkę z lat ubiegłych i jesteśmy miastem w skali kraju nie tak poważnie zadłużonym. Należałoby tą, tą sferę rozważyć. Może, jeżeli to by miało być inwestycja strategiczna, to może trzeba by było sięgnąć do tych rezerw, które są. Pojawia się nowy instrument, partnerstwo publiczno-prywatne i też trzeba z niego skorzystać w tym zakresie, w tej części inwestycji, która będzie dotyczyła tego projektu. No i trzecie źródło, źródło prywatne, które będzie odpowiadało tym zapisom, które są a, ujęte w tym projekcie. No taka, taki kierunek y, inżynierii finansowej przy przebudowie y, ja bym zastosował. Czy jeszcze jakieś inne?
Dziękuję.
A trzeba by się było zastanowić, czy istnieje możliwość skorzystania z funduszy europejskich i jeżeli tak, to w jakim zakresie, ale w tym momencie szczegółowej wiedzy na ten temat nie mam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Następny kandydat.
Szanowni Państwo, na pewno dwa źródła, zarówno prywatne, jak i źródło, źródła pochodzące z budżetu miasta. Miasto Katowice dysponuje rocznym budżetem w wysokości miliarda dwustu milionów. A więc możemy sobie pomyśleć i przeanalizować, przez ile lat by to mogło trwać, żeby nie tylko wyłącznie na ten cel szły pieniądze. Myślę tutaj, że właśnie lata dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynasty będą szczególne dla Katowic, gdyż wtedy będzie rozpisywane nowe konkursy na zagospodarowanie środków z Unii Europejskiej, a rok dwa tysiące siódmy będzie najważniejszy. Więc te dwa źródła, prywatne z budżetu miasta, z budżetu miasta, czyli publiczne, a także Unia Europejska. Dziękuję.
Pan prezydent.
Wobec przedsięwzięć, które w mieście Katowice należy zrealizować i które muszą być finansowane ze źródeł publicznych z budżetu miasta, należy maksymalnie ten projekt skomercjalizować. Głównie nastawić go na sektor prywatny, nie wykluczam partnerstwa publiczno-prywatnego i oczywiście pewnego zaangażowania środków miasta, ale byłbym tutaj jednak skłonny, żeby te środki publiczne jednak minimalizować z uwagi na inne ważne projekty, które musimy zrealizować.
Dziękuję bardzo. I następny blok tematyczny, komunikacja. Tu chyba zdenerwujemy niektórych ludzi.
Zaczniemy od pytania, które chyba ma każdy kierowca, który przyjeżdża rano do Katowic. Gdzie zaparkować? Krążymy po ulicach, szukamy wolnego miejsca. Jak się da, to bezpłatnego, jak się nie da, to płatnego. Więc pytanie brzmi, co zamierza Pan zrobić podczas najbliższej kadencji, żeby w centrum miasta można było zaparkować? Zaczynamy od Pana Uszoka.
Więc na pewno jest to problem, ale muszę powiedzieć, że miasto Katowice pod względem rozbudowy układów drogowych najbardziej się rozwija ze wszystkich miast. Oczywiście problem parkowania nie jest rozwiązany. Z tego powodu tak bardzo przywiązywaliśmy wagę do projektów zagospodarowania ulicy Dworcowej, gdzie są dwa podziemne parkingi. Również dla obszaru rewitalizacji od ronda do rynku jest bardzo, bardzo wiele parkingów podziemnych z możliwością zaparkowania. Jest oczywiście jeszcze projekt dotyczący działki przy ulicy Młyńskiej i przejęta przez miasto działka przy ulicy Wojewódzkiej, dokładnie za kinem Rialto. Na pewno część tej działki będzie mogła na ten cel być przekazana i z tą myślą miasto tę działkę przejmowało. Oczywiście jest to kwestia najbliższych kilku lat, bo też nie wyobrażam sobie, żeby parkingi były budowane z pieniędzy publicznych. Raczej trzeba tutaj szukać rozwiązań z sektorem prywatnym.
Dziękuję. Pan Tomasz Szpyrka.
Tak się składa, że komunikacja to mój konik. Komunikacja powinna być stworzona jako system, zintegrowany system, a więc wspólne połączenia tramwaj, autobus, kolej, wspólny bilet na te wszystkie trzy środki transportu. Dlaczego mamy tak z centrum miasta, z rynkiem, z ulicą Dworcową, więc całą przestrzenią w Śródmieściu? Szanowni Państwo, to miasto jest żywe, ale żywe dla pojazdów samochodowych, a nie dla mieszkańców. A więc wyprowadzenie ruchu kołowego poza obręb centrum miasta poprzez parkingi wielopoziomowe i centra przesiadkowe. Jeśli chodzi o, wracając jeszcze do przebudowy rynku, to się będzie łączyło. No żałuję, że akurat ten projekt wygrał, bo ja miałem inną troszeczkę wizję tego. Myślałem tutaj o przestrzeni między rynkiem a rondem.
Gdzie będziemy, panie, panie Tomaszu, gdzie będziemy parkować?
Słucham?
Gdzie będą miejsca parkingowe?
Poza centrum miasta. Myślę tutaj, że mamy wiele w Katowicach terenów pokopalnianych, nieużytków, które mogą być spokojnie zagospodarowane na te parkingi. Dziękuję.
Pan Marek Szczerbowski?
Szanowni Państwo, odnoszę wrażenie graniczące z pewnością, że jeżeli Katowice mają się rozwijać, to komunikacja samochodowa musi zostać wyprowadzona z centrum. I to jest moim zdaniem priorytet w sytuacji, kiedy będziemy dokonywać zmian w rynku. Korzystając może trzeba z naszych miast partnerskich. Ostrawa sobie z tym dała radę. Stworzyła sieć parkingów, które powodują, że centrum miasta w godzinie, między godziną piętnastą a siedemnastą jest tak jakby puste. Ten kierunek, jeśli będą takie możliwości, powinien być realizowany. Dziękuję.
Pan Dobromir Sośnierz.
Nie jestem przekonany, czy całkowicie należy wycofywać ruch z centrum miasta. Natomiast na pewno inwestycje w, w wielopoziomowe parkingi to jest właściwy kierunek. Myślę, że, że należy też dążyć do zniesienia opłat za, za, za parkowanie w ogóle w centrum miasta. Wybudować po prostu tyle parkingów, żeby, żeby dało się normalnie zaparkować bez płacenia. To też pozwoli odciążyć Straż Miejską od egzekwowania takich, yy, takich opłat od kierowców.
Pan Michał Luty.
Oczywiście podziemne parkingi, ale nie tylko. Przede wszystkim ja bym skupił uwagę do znacznej poprawy sieci tramwajowej z zagęszczeniem przystanków, to o czym mówił jeden z prezenterów programu, znaczy tego projektu, który zdobył drugie miejsce. I wtedy można byłoby auto nawet postawić, gdyby ktoś przyjeżdżał z zewnątrz, postawić kilometr, półtora od centrum i nie byłoby to uciążliwe. Jeżeli by tramwaje jeździły szybko i często, to na pewno by to rozwiązało ogromnie problemy parkowania w centrum. Również wielu mieszkańców zrezygnowałoby z dojazdu do centrów, gdyby mogło spokojnie tramwajem dojechać.
Dziękuję. I drugie pytanie z dziedziny komunikacja. Tak się składa, że Katowice przecina już autostrada cztery, lada chwila zakończy się budowa drogowej trasy średnicowej, ale okazuje się, że ciągle nie potrafimy szybko, bez straty czasu przejechać przez centrum Katowic z północy na południe i w drugą stronę. Każdy z nas, jak tu siedzi, wie, jakie ulice są zapchane każdego dnia, każdego poranka i każdego popołudnia. Pytanie do kandydatów, jakie Pana zdaniem są potrzebne inwestycje drogowe, tak aby przez centrum miasta na linii północ-południe dało się przejechać bez stania w korkach? I zaczynamy od Pana Lutego.
No, ja myślę, że takim sposobem, który by... Bo jak się patrzy na miasto od wschodu, to w zasadzie nie bardzo jest miejsce na cokolwiek dodatkowego, zresztą jest ulica Murckowska. Ja bym przebił pod torami kolejowymi jeszcze jedną ulicę yy, Od strony zachodniej, od strony, czyli tam między Placem Wolności, w tamtą stronę po prostu. I to wtedy z wylotem na południe miasta i myślę, że wiele, wiele by to rozwiązało. Jest to kosztowne rozwiązanie, ale obawiam się, że będzie musiało być zastosowane.
Dziękuję. Pan Sośnierz?
No, my jako Unia Polityki Realnej nie, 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 nie grupujemy się w oparciu o to, jaką drogę należy przebudować, więc no, to te pytania są nieco nadmiernie techniczne. No, to jest szczegół techniczny, który rozwiążemy wtedy, kiedy, kiedy będziemy mieli dostęp do ekspertyz i no, jako partia polityczna nie, nie wypowiadam się na ten temat, czy to ma być taka ulica, czy taka ulica. No wiadomo, że trzeba um, Katowice udrożnić, ale to, to jest problem na później, jeśli chodzi o szczegóły.
Pan Szczerbowski.
Szanowni Państwo, nie traktowałbym Państwa poważnie, gdybym powiedział, że mam receptę, jak to na tą chwilę można by było załatwić. Czy to ma być przebicie pod torami, czy to ma być inne rozwiązanie. Ja myślę, że problem pozostaje. Trzeba go oddać ręce fachowców, złożą jakieś propozycje i szukać optymalizacji w tym zakresie. To wszystko, co na ten temat mogę powiedzieć. Dziękuję.
Szpyrka?
Mam wykształcenie wyższe ekonomiczne, nie, nie jestem budowlańcem ani drogowcem, więc na pewno też nie mógłbym tutaj stwierdzić i, i Państwu zagwarantować, że tak i tak powinna być przebudowa trasy północ-południe, aczkolwiek z wielu innych, mamy wiele innych przykładów, mamy miast europejskich, w których się po prostu wcześniej łączniki na trasie północ-południe buduje, które łączą je z drogami równoległymi. Myślę tutaj o tym, że jakby się jechało z południa Katowic, wcześniej na odcinku Podlesie Kostuchna, tam by była taka droga, która pozwoliłaby odbić na teren północny, bo nie wszystkie auta, które wjeżdżają do centrum Katowic, akurat chcą się tam zatrzymywać. To po prostu jest przymus, jadąc dalej na północ. Dziękuję.
Dziękuję. I pan Piotr Uszok?
Zgodnie z tym, co powiedział pan Marek Szczerbowski, proszę Państwa, trzy lata temu oddaliśmy sprawę właśnie w ręce fachowców. Został przygotowany bardzo konkretny